Witam wszystkich. Moi drodzy, dzisiaj na podnośniczku jest Nissan Juke dwa tysiące dwunasty rok, H R szesnaście D E, jeden sześć silniczek. I już Wam mówię, co tu jest robione, na co byście powinni mieć zwróconą uwagę, gdybyście sobie chcieli coś samemu zrobić, mianowicie wymienić sobie takie świece zapłonowe, jak są w tym autku. Ale żeby tak sobie zrobić samemu taką czynność, musicie niestety zaopatrzyć się w odpowiedni klucz. Żeby powiedział, zwykły klucz do świec wystarczy, niestety nie wystarczy. Wyjąć sobie kolektor ssący, oczywiście kupić nową uszczelkę, bo inaczej tych świec w tym samochodzie bez kolektora dolotowego jego zdemontowania nie wyciągniecie. Pokazuję Wam klucz. Klucz jest czternastka, wąski, to akurat jest Toptoola i długi jest gwint, także tutaj Wam nie podejdzie żadna szesnastka, musi być czternastka, żebyście nie byli zdziwieni, że sobie wszystko rozbierzecie. Kupicie sobie świecę, nawet nie zobaczycie, co w pudełku jest i podejdziecie sobie kluczykiem numer szesnaście i nic z tego nie będzie. Moment takiej świecy do kręcenia jest dwadzieścia niutonometrów. Zwróćcie uwagę na to, że tu jest gwint dość długi i sama średnica jest wąska, także to nam powoduje, że ten moment jest tylko na wartości dwudziestu niutonometrów. To jest jedna rzecz. Co tu jeszcze będzie robione przy tym autku? No bardzo dużo. Obsługa olejowa, skrzynia biegów, olej, silnik, olej, świece, całe zawieszenie praktycznie z przodu, hamulce, zaraz Wam to wszystko pokażę. I tak jak powiedziałem, ktoś sobie chciał wymienić świece zapłonowe, to uczulam, żebyście sobie najpierw kupili taki kluczyk odpowiedni. Oczywiście to jest jednostka na łańcuchu, bez hydrauliki, jeśli chodzi o zawory, także jak ktoś ma gaz, to proponuję co jakiś czas sobie tutaj sprawdzić luzy zaworowe, bo są regulowane. Nie zdajemy się na, na jakieś opisy, że coś jest z hydrauliką, bo tutaj w tym przypadku hydrauliki żadnej nie ma. Yy, I teraz tak, podniosemy sobie go do góry i zobaczymy, jak on w ogóle wygląda od spodu. Już Wam pokazuję. Podniesiemy sobie. Jeszcze lampka. Lampka zapomniana i byłby problem.
Dobra, moi drodzy, zobaczcie, co tu się dzieje. Ano, mianowicie dzieje się to, że mamy nowe wahacze. Wahacze są ze Swaga. Już Wam mówię, o co chodzi, bo chciałem zrobić, chcieliśmy zrobić tutaj tańszą wersję, w sensie zostawić wahacze, wymienić tulejki. Niestety dostępność na rynku tulejek dobrej jakości jest zerowa, podobnie ze sworzniami. Ups, coś spadło. Klucz spadł. I doszliśmy do wniosku, że gra jest niewarta świeczki i wymienimy te wahacze na nowe ze Swaga. Taka jedna moja uwaga. To jest akurat smar, który będzie wyczyszczony, ale ta śruba, jak tu widzicie, od sworznia praktycznie się zespoliła ze zwrotnicą. Było grzane gazami dość mocno, żeby ją ruszyć. Było kluczem udarowym prawo-lewo kilkanaście razy i naprawdę po długich, długich męczarniach ta śruba puściła. Chcieliśmy tą śrubę kupić nową i teraz jako ciekawostka, śruba jest dostępna za siedem dni w serwisie Nissana. Cena nakrętki i śruby to jest sto złotych, to jest M dziesięć na jeden dwadzieścia pięć. Także jak ktoś będzie sobie chciał kupić, to tego na półce na pewno nie dostaniecie. Oczywiście idą nowe klocki, bo zerwało okładzinę z jednego klocka, nowy komplet blaszek. I teraz tak, zobaczymy sobie, tu nie patrzcie na to, bo to było akurat myte i poleciało troszkę oleju z uwagi na to, że był filtr odkręcony i przez całą noc praktycznie sobie tutaj podkapywało. Nowy korek od skrzyni biegów, podkładka będzie nowy olej, Szed G L cztery, siedem pięć W przez osiemdziesiąt. I teraz sobie zobaczmy, co tu jest. Jedna i druga strona, oczywiście łączniki poszły nowe. I zobaczymy sobie, jak on wygląda pod kątem korozyjnym. No powiem Wam, że nie jest źle. Nie jest źle, dwa dwanaście rok. Oczywiście co? Oczywiście jeszcze z tyłu wszystko wylatuje, jeśli chodzi o układ. Zobaczcie, nowe będą tłoczki, bo to praktycznie nie istnieje, jak widzicie. Nowe zestawy naprawcze, wyjmujemy to wszystko, czyścimy, składamy na nowych, na pastę teflonową. Zamykamy temat. Tarczobębny, to co właśnie uczulam, podobnie jak w Hondzie. Mamy tu regulację. Musimy sobie tutaj, nie wiem czy będzie widać, jak się uda ukierunkować. A jest zapadka, widzicie. Podobnie jak w Hondzie, regulacja jest na regulatorze. I podobna sytuacja, żeby tutaj sobie regulować już na gotowo. Podstawowa rzecz, musicie sobie wejść do środka, ściągnąć plastiki i maksymalnie wyluzować dźwignię od hamulca ręcznego. Wtedy dopiero sobie tutaj podchodzicie i regulujecie najpierw tutaj. Najpierw tutaj, a później na końcu dopiero dźwignia w środku. Takie są reguły, tak się to powinno trzymać. Także tak to wygląda. Do wymiany jeszcze będą tuleje, bo już są słabe. Tylko jeszcze kwestia, nawet nie patrzyłem, czy są dostępne. Albo w serwisie, albo w zamienniku. Muszę to sprawdzić. I trzeba będzie ją wyciągnąć i ją robić. Yy, I sprawdzimy sobie, jak to wygląda dalej. Sama belka. Mamy korozję, układ wydechowy. No koroduje nam tutaj. Ale tutaj widzicie pod osłoną termiczną już też nas łapie. O. Przypominam, dwa dwanaście rok. Tu podłużnice jeszcze nie są złe. Też jakoś nie ma tragedii. Tutaj już łapie nam przy wydechu pod osłoną termiczną i tam też nam łapie, widzicie? Tutaj delikatnie. Oczywiście jakby to umył, to by dokładnie zobaczył, czy to wszystko jest tak ładnie, jak to przykrywa brud. Także na obecną chwilę nie jest źle. Nie wiem, czy będzie widać profile, ale w środku też nie jest źle. O. Tutaj również. Tu sucho. Także tak to wygląda. Oczywiście jeszcze idą nowe końcówki. Praktycznie wszystko tutaj jest nowe. A zaraz Wam pokażę, jak wyglądają te części po demontażu. Zobaczcie. Tak wyglądały wahacze. Tak wyglądały tulejki, które praktycznie nie istnieją. Jedna, druga. Sworzeń, powyrywane osłony. Jedna i druga, nawet ktoś miał tutaj luz. Także praktycznie zero. Trzeba było wycinać łączniki. To są właśnie tuleje, o których mówiłem. Dostępność na rynku ograniczona, jeśli chodzi o jakość, bo coś się pewnie dostanie, tylko teraz kwestia jakości. Łączniki no, nowe. A, jeszcze osprzęt. Rolka idzie nowa z S K F-u. Ta jest w oryginale. W zamienniku jest troszeczkę węższa, ale dopuszczona do montażu. Jest nota informacyjna, że można sobie tą węższą z S K F-u za-, założyć. Jest jak najbardziej zamienna. Pompa wody, widzicie, już puszczała i już chrobotała nam, także poszła pompa z Aishina. Końcówki ze Swaga, z pudełku, w oryginale pudełku Febi, to jest praktycznie koncern ten sam. Świece N G K, irydowe, tarcze bębny, jak widzicie, no katastrofa. Stało to wszystko z uwagi na to, że ten tłoczek po lewej stronie, jak sami widzieliście, nie istnieje. Klocki w jarzmach stały, trzeba było wybijać młotkiem. To wszystko idzie nowe. Tarcze idą z Textara, hamulec yy, postojowy, czyli szczęki poszły z Boscha, przód klocki pójdą z Boscha. Tu widzicie cała sterta, pasek Pasek osprzętu wyglądał tak. Poszedł nowy z Gatesa, nowe klocki, wszystko to praktycznie idzie nowe, szczęki, wszystkie elementy naprawcze, tak jak kołeczki, sprężynki, to wszystko idzie nowe. Wszystko idzie nowe, montujemy to i zapominamy o, o problemie. Także tak to wygląda, że ktoś sobie sam mówię, chciał zrobić. Podstawową rzecz, o której wcześniej wspomniałem na filmiku, czyli wymiana świec zapłonowych, to się niech mocno zastanowi, zaopatrzy się w kluczyk. Dopiero później przystępuje do odpowiednich czynności ze świadomością, że musi mieć odpowiednie narzędzia, żeby sobie te świece wymienić, bo później będzie go niestety blokował czas i szukanie klucza, zamawianie, a to tylko strata samego czasu. Na obecną chwilę troszkę tutaj już pieniążków jest zainwestowanych w same części i to dość mocno. Także tutaj pani jeździła tym autkiem, jeździła do końca, mimo iż na przeglądzie diagnostycznym wyszło, że jest źle. Do tego stopnia, że już tak tłukła końcówka, że sama się już zorientowała, mimo że nie ma dużej wiedzy, że coś jest nie tak. No i przyjechała. Na obecną chwilę tak to wygląda. Wszystko leci praktycznie, praktycznie nowe. Praktycznie nowy, nowy płyn. Pompa założona nowa, nowy pasek, osprzęt, wszystko zostało jeszcze tylko klimatyzacja, jeśli chodzi o chłodnicę, plus wyjęcie kompresora, zobaczenie jeszcze łożyska, bo już delikatnie zaczyna go słychać, ale to nie wszystko na raz, bo niestety finansowo pani może tego nie przeżyć. Także tyle, jeśli chodzi o Juke'a. I kończymy robotę w sensie nagrywania. Lecimy dalej montować wszystko. Oczywiście wszystkie momenty, śruby, tak jak zaleca producent, z odpowiednią siłą, zgodnie z tym, co są zalecenia.